Jaskinia. Po raz kolejny. Kolejny vlog i kolejny dziwny sprzęt elektroniczny, w który musiałem się wyposażyć. Bo wyobraźmy sobie retrofuturystyczny nośnik cyfrowych danych. Muzyki. Konkretnie muzyki, który ma wszystkie zalety płyty CD, to znaczy dobrą jakość cyfrową, dobrą jakość i jakby poręczność też tej płyty, nawet przebija poręczność tej płyty CD, jednocześnie eliminując największą wadę płyt CD w tamtych latach, to znaczy, że o, nawet tutaj mam takie urządzenia, czyli Discmany, gdzie mogłeś wsadzić sobie tutaj płytę i posłuchać muzyki. Nie nadawały się, bo lekkie potrząśnięcie powodowało przeskakiwanie, więc tak naprawdę to był taki półprzenośny odtwarzacz muzyczny. Przedstawiam Państwu odtwarzacz minidisc. Na takie przepiękne płytki. Takich płytek było o wiele więcej w różnych wersjach kolorystycznych. No ja na przykład mam takie pomarańczowe i takie czarne jeszcze, ale muszę sobie zamówić ich więcej, bo było to cudowne. I minidisc odtwarza muzykę w formie cyfrowej właśnie, w jakości cyfrowej, bo używa kompresji, która troszeczkę jakby osłabia tę jakość w stosunku do wave'ów bezstratnych na płytkach CD, ale dzięki temu one są super przenośne. No i jakby format tego w formie takiej dyskietki sprawia, że można trząchać tym odtwarzaczem ile się chce. Ale mój odtwarzacz, o właśnie, może zajmijmy się odtwarzaczem. To jest odtwarzacz minidisc, w który wyposażyłem się ja. I jest on jednym z nowszych odtwarzaczy. To jest standard, który wymyśliła firma Sony i był mega popularny w Japonii oraz w Europie, o dziwo, nie w Polsce, bardziej w Wielkiej Brytanii. Wychodziły płytki jakby fabrycznie do kupienia od wykonawców, od wytwórni, ale też były takie płytki, które można było sobie samemu nagrać, do czego przejdziemy potem. Natomiast odtwarzacz.
Po pierwsze, to jest o tyle nowy odtwarzacz, że kiedy domyślnie te wersje słabsze z lat 90. Były nagrywane, była opcja nagrywania na te płytki za pomocą takich odtwarzaczy, nagrywaczy przez wejście optyczne tutaj. Nie wiem, czy to w ogóle ostrość ta kamera łapie, mam nadzieję, że tak. Przez to wejście optyczne. Tak, ten model pozwala nagrywać kawałki, nie jak na kasety, że musisz nagrać to, co leci przez wejście audio. Ten model pozwala nagrywać utwory po wejściu USB. To, co mnie urzekło najbardziej w minidiskach, to są właśnie te przepiękne, retrofuturystyczne płytki. I gdyby nie iPod, gdyby nie MP3, które były no dużo wygodniejsze, bo zrzucało się płyty, znaczy muzykę na pamięć wewnętrzną, na dysk w MP3, czy potem na pamięć flash, to było to bardzo dobre rozwiązanie do słuchania muzyki i jest jakość tych płytek, okej, ona nie jest jakością wprost CD-ków, ale jest dużo lepsza niż pliki MP3, które mają dużo większą kompresję. Ale pokażę wam, w jaki sposób dzisiaj można takie płytki nagrać za pomocą takiego odtwarzacza. On musi mieć standard NetMD. Ma tutaj w rogu napisane NetMD. Za pomocą takiego odtwarzacza NetMD możemy sobie powypalać te płytki, bo te płytki można wypalać wielokrotnie. Jest w ogóle specjalna technika, która jest wykorzystywana tutaj. No gruba rozkmina. Przede wszystkim muszę do tego użyć Google Chroma, bo na Safari to nie działa jak wszystko. Podpinam, w ogóle wrzućmy płytkę do odtwarzacza. Robi się to w ten sposób. I podłączmy kablem micro USB się do komputera. I teraz, kiedy kliknę Connect, wyświetla mi się tutaj NetMD, czyli Net Mini Disc Walkman. Łączymy się. To jest Walkman z przyszłości. Walkman z przyszłości. No i tutaj ja jeszcze nie czyściłem tych płytek, które przyszły mi w tym całym zestawie. Poprzedni właściciel miał nagrane kilka piosenek. I ja dla testu też już tutaj wrzuciłem sobie kawałek Głowa w chmurach od chłopaków. Wrzućmy sobie wiosenny hymn z zeszłego roku na płytkę. Mamy jeszcze tutaj 9 minut wolnego miejsca na płytce. Oczywiście mogę dowolny kawałek skasować, bo to jest cyfrowo. Skasować i zwolnić miejsce. Na razie tego nie będę robił, po prostu przerzucam sobie moją muzyczkę za pomocą strony www. To też jest mega mocne, bo tego nie podkreśliłem. Jest specjalna strona www, bo jest oryginalne oprogramowanie Sonego, Ale jako że to jest sprzęt sprzed wielu, wielu lat, to no, nie chce mi się bujać z odpalaniem programu skrojonego chyba pod Windowsa Vista na nowym sprzęcie. Można wygodnie korzystać z minidisków w dzisiejszych czasach, po prostu używając specjalnej strony w przeglądarce, która się z minidiskiem komunikuje. No i wrzućmy tutaj nasz numer bloku brudzonych sumień. Czy ja mogę jakoś tytuł mu ustawić? Nie, jakby tytuł bym musiał otagować w tym wave'ie. Możemy sobie ustawić, żeby znormalizował nasz kawałek. Możemy sobie ustawić, żeby replay gain, nie wiem, co to jest. Generalnie pełne ustawienia. Możemy też ustawić jakość, bo używając na przykład LP2 lub LP4 zmieniamy tryb kompresji tego dźwięku, to znaczy bardziej kompresujemy ten kawałek, on wtedy będzie w słabszej jakości, ale zajmie sporo mniej miejsca. I taka płytka, która domyślnie na przykład mieści godzinę czy godzinę 15 materiału, może zmieścić i 3 godziny czy 4 godziny w słabszej jakości. Ale my to wrzucimy w normalnej jakości SP i klikniemy OK. I w tym momencie dzieje się. I w momencie, kiedy to się będzie nagrywać, to ja wam opowiem, jak w ogóle takie płytki są nagrywane, bo one nie są wypalane tak jak płytki CD. Płytki CD są wypalane, czyli laser jakby powiedzmy żłobi rowki na powierzchni płyt. Te płytki są nagrywane magnetycznie, jakby jest zostawiany sygnał magnetyczny na nich, tak jak na kasetach. Ale w momencie, kiedy chcemy jakby nagrać na nowo coś na takiej płytce, to nie działa tak jak w przypadku kaset magnetofonowych, gdzie chyba głowica jakoś współpracuje troszeczkę lepiej z taśmą i po prostu nie ma problemu z usuwaniem danych. Tutaj ciężko by było nagrać drugi raz tę samą, jakby na tę samą powierzchnię laserem jakiś utwór. Ale sprytni inżynierowie z Sony rozkminili, że w przypadku zapisu elektromagnetycznego jest coś takiego jak temperatura Curie. To wymyślił mąż Marii Skłodowskiej-Curie. Nie wiem, jak on tam miał, chyba Piotr? Piotr Curie chyba. Przy 200 stopniach sygnał elektromagnetyczny zapisany na tej płytce po prostu znika. Jest czyszczony. I to małe urządzonko, w momencie, gdybyśmy chcieli usunąć teraz coś z tej płyty, i możemy to zaraz zrobić, podgrzewa tę płytę do 200 stopni. Podgrzewa płytkę minidisc do 200 stopni. A tu właśnie nagrał nam się blok ubrudzonych sumień, a spróbujmy wykasować głowę w chmurach z tej płytki.
Tak, chcemy wykasować ten kawałek, bo słucham na Spotify, żeby wspierać moich ziomali. Klikam OK i w tym momencie ten fragment na tej płytce został podgrzany do 200 stopni i został skasowany. Przepraszam, ale jestem autystyczny na tym punkcie. Blok Ubrudzonych Sumień nagrał się na 15. Sprawdźmy, czy działa. Odpinamy. Podejdziemy do mojej wieży po prostu teraz. Jestem przy mojej wieży. Tak jak słyszycie, kabel współpracuje, więc wepnijmy go do urządzenia. W ogóle zróbmy takie komisyjne umieszczenie tej płytki w napędzie, nie? I... Tak? Nie, to nie ten... Na 15 mi daj. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15? Jest. I mogę słuchać mojej muzyki z jakichś śmiesznych dyskietek. Naprawdę to doceniam.
To gówno dla mnie jest jak woda na dune. Sam na sam z płaczem. Zgubieni w betonowym lesie, gdzie schód.
Tak, tylko chciałem się z wami podzielić nową zajawką.